Testujemy Burger Kevina. Lecimy. PasiBus co miesiąc dodaje specjalnego burgera. Możecie go kupić stacjonarnie oraz przez internet na stronie pasidostawa kropka p l. Zanim przejdziemy do testu, przeczytam wam, co jest w składzie. Kevina można zamówić w różnych wersjach. Kevin wołowina, Kevin kura, Kevin wege, Kevin ser smażony. W środku znajduje się sos ryżowy, roszponka, masło orzechowe, konfitura z czarnej porzeczki, ser cheddar, grillowany boczek, ciasto korzenne. No to co? Już chyba wiemy, co jest w środku niego. No i lecimy do testu. Do popicia woda, no i lecimy spróbować. Zobaczcie, jak on się niesamowicie prezentuje. Testujemy. Jest naprawdę serio dobre. Czuję konfiturę z czarnej porzeczki, czuję masło orzechowe i czuję ten cheddar. Naprawdę ta wołowina jest wyczuwalna i naprawdę bardzo dobra. Moi drodzy, musiałem się przebrać, bo konfitura mnie pokonała jednak. Ale dobra, w samej ocenie ten burger jest tak dobry, wszystko pasuje do siebie idealnie i naprawdę wam go polecam serdecznie. Na pewno Kevin będzie wracał. No i widzimy się w styczniu, czyli w kolejnym tak naprawdę burgerze, w lutym, w marcu, no i w kolejnych miesiącach. Widzimy się. Siema.